Siema wszystkim, z tej strony Pan From, ze mną jest Lenio i dzisiaj jesteśmy w Hide and Seeku.
Siemanko.
Chodź na trójkę, chodź na trójkę.
Dobra, ja już.
Na trójkę?
Też już?
Na, kurde. Na trójce jesteś?
No, no.
Bo ja mam lagi. Kurde. Lol? Coś mi się... Okej, gdzie jesteś? Który? Gdzie jesteś? Na tym parku?
Ja?
O, jest, dobra. Jesteś. Spoko. Biegniesz za...
Chodź tu smoke. Smoke jest.
Gdzie smog?
No tu jakiś
Dobra! 4, 2, 1!
1, 0.
Uhu! Dobra, kim jesteś? Kim jesteś?
Jestem żelazem!
Ja liśćmi! Mi łatwo będzie.
To ci będzie łatwo.
No, mi będzie bardzo łatwo się schować.
Ja im... Żelazo ma strasznie trudno, bo musisz do jaskini.
Kurde. No właśnie, i do jaskini. To jest łatwe.
Do jaskini. Ja muszę iść do jaskini, wtedy... Już jesteś chowany?
Nie, nie jestem chowanym jeszcze.
O, jaki fuksiarz. Raczej szukany jesteś już?
Kurde, dobra. Czekaj, jeszcze za 10 sekund? Za 20 sekund.
No, to musisz mnie znaleźć.
No, ja cię kurde znajdę, spokojnie. Jesteś w tej jaskini, prawda?
No. Ale nie powiem ci.
No to.
Jej! Goście mnie nie zobaczą, jestem tak dobry.
Dobra, 3, 2, 1, 3, 2, 1, szukam!
Tak!
W tym drzewie.
Nie, byłem na tym, w środku. Ale mnie już znaleźli. Bo jeden musiał walnąć we mnie. Nie, chłopak. Tak, dziewczyna to jest.
<laughs> Czekaj, mam jakieś...
Gdzie jesteś? Będziemy razem szukać. O, jesteś. Dobra, widzę cię. Ej, idziesz? Do tej jaskini? Idziesz? Ja już ja wiem, gdzie oni są.
No już... Lenio, to ty... O, dobra.
Ja wiem, gdzie oni są. Był jeden, drewno było jedno.
Czekaj, czekaj.
Jej, ej no, teleportnęło mnie.
No wiem, tam jest ten takie...
Kurde, smoke. No.
Oj, koniec.
Trzymaj.
Dobra, to jeszcze jedną, czy już? Dobra, to już będziemy.
Jeszcze jedną.
Dobra, to którą? Jedynkę?
Piątkę.
Piątkę, dobra.
Piątkę.
Która to piąteczka? Czemu mnie ludzie zasłaniają? To jest czwórka. To jest... Kurde.
Oczekuję.
Chodź tutaj, gdzie ja jestem.
Dobra, chyba wbiłem, czekaj. Gdzie jesteś? Kurde, chyba nie wiem tam, gdzie ty.
Jesteś, ej!
Okej, dobra, jesteś, dobra.
Cześć.
Spoko.
Hopsa, hopsa. Gdzie ty jesteś? Chodź tu, skin SKKF-a.
Ha, pozdrawiamy właśnie, pozdrawiamy SKKF-a.
Pozdrawiamy SKKF-a.
Nie wiem, czy to Bloła, Mandzia, Masterczuka,
Bloła, Master Ju. Wszystkich youtuberów.
Multiego, Deltiego, DJ-a Pa...
Deltiego. Deltiego, Verteza, wszystkich.
O, jestem Tom!
Ja jestem szukanym.
Tak, jesteś szukany?
No, będę szukać. I na razie ja jestem sam szukany.
<laughs>
Fajnie. Ja chciałem być bloczkiem, a teraz jestem szukanym. No, ale i jajka.
Dobra, tak wyszło. Dobra, mnie nie znajdziesz, mnie nie znajdziesz.
Dobra.
Ja jestem sianem, blokiem siana. 3. Aha, wiem, o co w tym chodzi. Spoko, już wiem. Jak się ruszę, będę miał nadal 5. I mam 5 sekund. O kurde. Nie, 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 proszę, nie!
Cześć.
Kurde, tepy!
A ja chciałem być z tobą szukany i jesteś.
Dobra, dobra, to stój. Wiem, gdzie się ludzie chowali.
Ja też wiem.
Poczekaj. Come to Big Papa, Blow. Come to Big Papa.
Papa, Big Papa.
Ty, kurde, tu jest taki Rumun. Rumun z lasu. Rumun. Rumun uciekł. Ha, zabiłem gościa! <laughs> Zabiłem gościa z tego.
Ła, kto mnie bije?
To uważaj, bo oni mają miecz i wiesz.
Wiem, tylko go nie widzę.
No to jasne, że go nie widzisz. Opa!
Come the Big Papa.
Come to Big Papa, Blow! Come to Big Papa!
Koło mnie bije. O, piecyk, piecyk, piecyk. No, jeju.
Call me Big Papa, Blow.
Jak? Biegnij za nim.
No kurde, kręci nas schowanego, no. Ej, gdzie on kurde zalazł? O, tu jest ktoś. No ktoś mnie bije. Ktoś mnie coś bije.
Widzisz piecyk? Nie, bo spierdzielił. Koło mnie biegł papa.
Call me Big Papa, Blow. Call me. Dobra.
O, jest piecyk, jest piecyk. Spierniczaj, gnojku.
No wiem.
To był piecyk i go zabiłem, bo mnie wkurzał. Ty wiesz, gdzie był piecyk? Tam w kuchni.
Ojciu. O, nie zabijesz go.
Zabiłem go. Zabiłem piecyk, co nas wyrolował.
Ale patrz, tu jest taki, kurde, tępy crafting table.
Wiem, to są takie...
Zbugował się i...
Coś może być? Nie. Tu.
Koło mnie Big Papa. Koło mnie biegła smerfetka.
Call me Big Papa Blow.
Tępy crafting! Tępy! Tam 10 się na niego rzuca, patrz tu! Jaka rozbija.
<laughs>
Ile jeszcze? Szukaj, a chowanych jeszcze się...
Jeszcze 80 sekund jest. Dobra, znajdziemy paru.
Dobra, ej, wyście tam bijcie.
Call me Big Papa Blow. Call me Big...
My szukamy ich. Gdzie ty jesteś? Na drzewie jesteś, bo cię widziałem. Kamek, byk, papka.
Call me Big Papa Blow.
Wiem, dlatego...
Call me... Call me Big Papa Blow.
Bloła nie ma dzisiaj.
Pewnie nigdy nie będzie, ale...
Jeszcze 6!
Sześciu. Okej, szukamy, szukamy, panowie. Z portala.
Ja po drzewie... A, nie dobiegłem. W domku będą, chodź do domku.
O, siema. Ja czekaj, bo ja tu szukam. Ciekawe, ile już mam tokenów.
Patrz tu! 10 dalej się bije na tego klocka jednego biednego.
No. Call me Big Papa Blow. Call me Big Papa Blow. Call me Big Papa Blow. Call me.
Zepsułem go.
Call me Big Papa. Whee! 3, 1, 0!
A weź... Jest!
Okej, wiesz co, no to tak, będziemy kończyć.
No.
Dziękuję za oglądanie tego odcinka i wiecie co, trzymajcie się, cześć!
Siema.